Co jeśli w Backrooms trafisz prosto do kreskówki z lat trzydziestych? To pułapka, za dnia panuje sielanka, ale nocą animowane postacie ożywają, by na ciebie polować. Jedyną ucieczką jest stoczenie psychologicznej gry o duszę z ich władcą. Dzisiaj przyjrzymy się poziomowi dziewięćdziesiątemu czwartemu. Warto na wstępie zaznaczyć, że całe uniwersum Backrooms to wspólne dzieło tysięcy fanów, które narodziło się z internetowej creepypasty. Nie ma tu jednego oficjalnego kanonu, a szczegóły poziomów, bytów i zasad mogą się różnić w zależności od źródła, na przykład między różnymi wiki a popularnymi seriami na YouTube. Wersja, którą dziś poznamy, pochodzi z fanowskich archiwów, gdzie fikcyjna organizacja M E G opisuje poziom dziewięćdziesiąty czwarty jako jeden z najbardziej pokręconych psychologicznie. Oficjalna fanowska nazwa tego poziomu to Motion, co idealnie oddaje jego niepokojącą, poklatkową naturę. Nadano mu klasę trudności trzecią, co oznacza, że jest niezabezpieczony, niebezpieczny i zamieszkuje go niewielka, ale śmiertelnie groźna liczba bytów. Na pierwszy rzut oka poziom dziewięćdziesiąty czwarty to estetyczne kuriozum. Wszystko od trawy po budynki pokryte jest ziarnistym filtrem, jakbyśmy oglądali stary film. To miejsce jest starannie zaprojektowane, by wyglądać jak relikt z przeszłości. Ta stylistyka to jednak kluczowy element pułapki. To, co wydaje się nostalgiczną, bezpieczną krainą, w rzeczywistości jest sceną dla bezlitosnego horroru. Wejście na ten poziom według fanowskich zapisków jest dość specyficzne. Zazwyczaj wymaga ucieczki z poziomu sześćset pierwszego i przedostanie się do huba, gdzie w losowym miejscu na ziemi krótko pojawia się prostokątna dziura. Trzeba działać błyskawicznie, bo zamyka się niemal natychmiast. To bilet w jedną stronę do animowanego koszmaru. Po przybyciu na poziom dziewięćdziesiąty czwarty wędrowca wita sielanka. Znajduje się w miasteczku, jakby żywcem wyjętym z lat trzydziestych, czterdziestych lub pięćdziesiątych dwudziestego wieku. Małe, urocze domki, częściowo umeblowane w stylu retro, stoją wzdłuż schludnych ulic. Jeżdżą tu nawet klasyczne furgonetki do rozwożenia mleka, które, co typowe dla Backrooms, wypełnione są cenną wodą migdałową. Centralnym punktem miasteczka jest duża fontanna, z której również tryska woda migdałowa, stanowiąc niemal niewyczerpane źródło zapasów. W ciągu dnia jest tu całkowicie bezpiecznie, a z głośników na słupach co jakiś czas dobiega wesoła, kreskówkowa muzyka. Można swobodnie eksplorować, uzupełniać zapasy i mentalnie przygotować się na to, co nieuniknione. Za miastem rozciągają się pozornie nieskończone zielone wzgórza. I tu właśnie poziom zaczyna zdradzać swoją nielogiczną, senną naturę. Na wzgórzach można natknąć się na losowo rozrzucone meble. Fotel pośrodku niczego, samotna ściana z umeblowaniem, a nawet całe pokoje wyrwane z domów. Gdzieniegdzie stoją opuszczone wieże ciśnień, również zawierające wodę migdałową. To krajobraz poskładany z fragmentów pozbawiony jakiejkolwiek spójności. A nad tym wszystkim, nad czymś, co świadkowie opisują jako przezroczysta góra, unosi się ogromny zamek. To jedyny stały punkt orientacyjny i ostateczny cel dla każdego, kto chce się stąd wydostać. To siedziba władcy tego wymiaru, animowanego króla. To fałszywe poczucie bezpieczeństwa znika, gdy tylko słońce chowa się za horyzontem. Transformacja jest nagła. Wesoła muzyka milknie, a cały poziom pogrąża się w złowrogiej ciszy, którą wkrótce zastąpią odgłosy polowania. Z mroku wyłaniają się byty znane jako animacje. Są to ożywione postacie z kreskówek, które w dzień mogłyby wydawać się zabawne, ale nocą stają się bezwzględnymi drapieżnikami. Atakują gwałtownie, a ich głównym celem jest wszystko, co nie pasuje do estetyki poziomu, czyli każdy człowiek. Ale animacje nie polują same. Nocą pojawia się tu cała plejada dobrze znanych koszmarów. Fanowskie raporty potwierdzają obecność uśmieszaków, skórozdzierców, ogarów, a nawet męskich form śmierciem. Co więcej, poziom ten jest domem dla unikalnej formy śmiercioszczurów, które by przetrwać przystosowały się, upodabniając swoje ruchy do animacji poklatkowej. Przetrwanie nocy sprowadza się do jednej zasady. Schowaj się i nie daj się znaleźć. Domy w miasteczku oferują schronienie, ale nie gwarantują bezpieczeństwa. Byty potrafią otwierać drzwi i zaglądać przez okna. Każdy szmer może zdradzić twoją pozycję. Noc na poziomie dziewięćdziesiątym czwartym to test nerwów, w którym jesteś zwierzyną w świecie rządzonym przez drapieżniki z koszmarnej kreskówki. Kiedy wschodzi słońce i byty znikają, stajesz przed wyborem. Czekać na kolejny dzień w miasteczku, czy ruszyć w kierunku jedynej drogi ucieczki, lewitującego zamku. To właśnie tam rezyduje byt trzydziesty trzeci, znany jako animowany król. Sam zamek to kolejne psychodeliczne doświadczenie. Po wejściu do środka kreskówkowy ziarnisty efekt, który dominuje na zewnątrz, zdaje się zanikać. Wnętrze przypomina dziwaczny dom zabaw, pełen jaskrawych kolorów, basenów z piłeczkami i placów zabaw. Strzegą go jednak roboludzie, czyli animowane wersje starych, blaszanych zabawek z lat trzydziestych. Stają się agresywne, jeśli zauważą, że ktoś wchodzi w interakcję z jakimkolwiek obiektem w zamku. W głębi zamku znajduje się nawet studio animacji z miniaturową repliką miasteczka, co sugeruje, że cały ten świat jest świadomą kreacją. Po przejściu przez labirynt korytarzy w końcu docierasz do ogromnych drzwi prowadzących do sali tronowej. To tam, na tronie, czeka on, Animowany król. Według opisów jest istotą wysoce inteligentną i w pełni świadomą swojej mocy. To nie bezmyślny potwór, to władca, manipulator i sędzia. Gdy gość wchodzi do sali przed tronem, materializuje się stół jadalny z dwoma krzesłami. Król zaprasza, by usiąść. Tej prośby nie można odrzucić. Zaczyna mówić o wolności i sposobach na ucieczkę z Backrooms. Obiecuje, że jeśli mu zaufasz, uwolni cię. Ale to wszystko jest tylko grą wstępną. To jest serce poziomu dziewięćdziesiątego czwartego. Próba animowanego króla nie jest walką na siłę. To brutalna konfrontacja psychologiczna. Jak podają nieliczni, którzy ją przetrwali, król wie wszystko. Zna każdy twój lęk, każdy koszmar, każdy sekret. Jego celem jest złamanie cię, sprowadzenie do poziomu marionetki w jego animowanym królestwie. Próba polega na wytrzymaniu ataku własnych najgorszych koszmarów, które król materializuje przed tobą w animowanej formie. Nie są to zwykłe halucynacje. To spersonalizowany psychologiczny horror. Jeśli boisz się samotności, król sprawi, że poczujesz opuszczenie tak głębokie, że zapomnisz, jak to jest być z kimkolwiek. Jeśli boisz się porażki, zmierzysz się z wizją wszystkich swoich niepowodzeń, wyolbrzymionych i wyśmianych przez groteskowe postacie. Jeden z fanowskich raportów zawiera fragmentaryczny zapis ocalałego. Uchwyt na mojej szyi zacieśnia się z każdą sekundą. Zapomniałem, jak się oddycha. Zapomniałem, jak się myśli. Jestem w tak gęstej konfuzji, że zapominasz o zapomnieniu. Wszystko, co znam, to król. Wszystko, co znam, to on. Król to potwór, który karmi się strachem i czerpie przyjemność z cierpienia. Kluczem do przetrwania nie jest walka, ale wytrzymałość. Musisz stawić czoła tym wizjom, zaakceptować je, ale nie dać się im złamać. Musisz patrzeć w oczy swoim lękom i nie odwrócić wzroku. To ostateczny test, walka z samym sobą, z animowanym królem jako bezlitosnym reżyserem. Wynik tej psychologicznej bitwy może być dwojaki. Jeśli dasz radę, jeśli twoja wola okaże się silniejsza niż koszmary, które rzuci na ciebie król, ten dotrzyma słowa. Z jego postaci wydobywa się oślepiający błysk światła, który może teleportować cię z powrotem do miasteczka, albo jeśli masz szczęście, przenieść na losowy, główny poziom Backrooms, co stanowi prawdziwą ucieczkę. Fanowskie zapiski wspominają też o innych, mniej pewnych drogach wyjścia. Niektóre domy w miasteczku podobno zawierają przejścia do poziomu siódmego, dziewiątego lub pięćdziesiątego trzeciego. Porażka jest jednak znacznie gorsza. Jeśli twoja psychika pęknie, staniesz się częścią poziomu dziewięćdziesiątego czwartego.
Na zawsze. Zostaniesz przekształcony w jedną z animacji, bezmyślną kukłę pod pełną kontrolą króla, skazaną na wieczne polowanie na kolejnych nieszczęśników. Twoja świadomość i wspomnienia zostaną zamknięte w animowanej powłoce, by służyć jako narzędzie w rękach despoty z kreskówki. A jeżeli chcesz odkryć mroczną tajemnicę słynnych Poolrooms, to na pewno zaciekawi cię ten film.